Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku recenzji zestawów LEGO. Dzisiaj mam dla Was zestaw Technic numer 42095. Jest to zdalnie sterowana wyścigówka. Jest to jedna z niewielu okazji na kupno zestawu z zestawem Power Functions. Zestaw ten zawiera wyścigówkę, jest także alternatywna konstrukcja, o której za chwilę sobie powiemy. I w zestawie przede wszystkim otrzymujemy odbiornik podczerwieni, kontroler, baterię i dwa duże silniki. Jeśli chodzi o cenę tego zestawu, to katalogowo wychodzi około 350 zł. Można obecnie go dostać poniżej 300 zł, jeśli dobrze poszukacie w promocjach. I myślę, że jest to naprawdę fajna okazja, tym bardziej, że niewiele zostało tych zestawów ze zdalnie sterowanym pilotem, takim ręcznym. Większość teraz nowych zestawów wychodzi z aplikacjami na telefon. Tak wygląda tył opakowania, tył kartonu. Jest nasza główna konstrukcja, czyli wyścigówka gąsienicowa i alternatywna konstrukcja, trochę bardziej sportowa, z takim dużym spoilerem. Jak wygląda zbudowany zestaw? Ten zestaw z frontu opakowania sprawia bardzo duże wrażenie. Całość jest dość solidna i ciężka, zapewne przez baterię, bo w tym pojemniku musimy zmieścić aż 6 baterii typu AA, czyli paluszki. Jest też odbiornik na podczerwień. Tutaj są 3 małe paluszki 3 razy A. Zanim zajmiemy się modelem, to chciałbym Wam jeszcze pokazać instrukcję do zbudowania tego modelu. Instrukcja papierowa zawiera tylko ten jeden model. Aby zbudować alternatywną konstrukcję, musimy sobie zeskanować kod i podejrzeć to przez na przykład iPada albo przez komputer. Instrukcja jest dość prosta, zawiera 86 kroków, jak zbudować tą zdalnie sterowaną wyścigówkę, ten pojazd. Na pewno każdy sobie poradzi. Zestaw jest od 9 lat w górę, ale myślę, że także młodsze dzieci mogą spokojnie sobie z tym zestawem poradzić. Nie jest tutaj nic skomplikowanego. Na pewno w samym zestawie na uwagę zasługują te niebieskie części. Szkoda, że są to naklejki. Mogłyby być nadrukowane, to jest jedyny minus. Oczywiście centralnie zamontowany silnik. Tutaj możemy się dostać, zdejmując tą górną pokrywę. Odbiornik podczerwieni wraz z podłączonymi dwoma silnikami, tymi dużymi Large Motors. Całość jest napędzana na dwie strony, czyli osobno sterujemy lewą stroną i prawą. Także jeśli z odbiornika naciśniemy tu do góry, no to sterujemy tylko jedną częścią. Także jeśli chcemy pojechać do przodu, no to musimy nacisnąć dwa razy do przodu. Z boku jest włącznik.
Jak widzicie, dioda świeci się na zielono, także nasz samochód jest gotowy do drogi. Spróbujmy pojechać minimalnie do przodu i do tyłu. Jak widzicie, jeśli jedzie do przodu, no to dość gwałtownie w ten sposób się odchyla i jedzie na dwóch kołach. Może być to fajne, chociaż w niektórych przypadkach jest dość uciążliwe i fajnie by było tutaj czymś wtedy dociążyć, przebudować tą konstrukcję i sobie z tym poradzić. Oczywiście możemy robić fajne piruety, jak na przykład tutaj damy do przodu, tym do tyłu. Widzicie, jak szybko się obraca. Sterowanie tym modelem jest naprawdę fajne i proste. Jedyny minus jest taki, no, że trzeba to robić albo na dywanie, albo na jakichś płytkach, bo na panelach dosyć mocno to hałasuje. Także na drewnianym stole no, te gąsienice bardzo mocno hałasują. Jeśli chodzi o sam pilot zdalnego sterowania, to możemy go sobie przerobić. Jest mnóstwo tutoriali w sieci, jak tego dokonać. Tutaj jest zamontować z boku takie przejściówki i tak, żebyśmy mogli sterować na przykład kołem zamachowym i wtedy to sterowanie jest dość ciekawsze. Szkoda, że nie ma regulacji mocy, to znaczy jeśli damy gazu, no to jest na maksa, nie można tu sobie stopniować tych obrotów silników, ale jest to nadal bardzo fajna droga do pozyskania właśnie kompletu Power Functions, jeszcze tego starego, no bo z nowym, no to sami wiecie, jest już aplikacja i takim pilotem sobie nie posterujecie. Co ciekawe, odbiornik i nadajnik nie muszą się widzieć, może być tam jakaś przeszkoda, a i tak te polecenia docierają. Jeśli chodzi o ten drugi alternatywny model, no to on wyraźnie się różni tym, że nie jeździ na dwóch kołach od razu przy starcie. No i nieco jest też inna konstrukcja, także jeśli nam się znudzi ten model, to możemy sobie jak najbardziej go wymienić. Moja ogólna ocena tego zestawu to 9 na 10, głównie jeśli chodzi o niską cenę oraz zestaw Power Functions. Jest to na pewno bardzo duży plus, który spowoduje, że ten zestaw powinien się znaleźć u każdego Lego maniaka. Jeśli chodzi o detale w tym modelu, no to na pewno są białe lusterka, które możemy regulować w kilku płaszczyznach. Jest też tutaj coś na kształt drzwi, które fajnie się komponują. Silnik bardzo ciekawie zrobiony. Zderzak. Myślę, że też go by można było trochę poszerzyć i zrobić bardziej szerszego, tak żeby jednak mocniej tutaj osłaniał gąsienicę.
Na pewno jeszcze podwozie Wam pokażę. O, bo w ten sposób są zamontowane silniki na przemian, czyli ten zasila tą stronę, ten zasila tą. Jest tutaj prosta przekładnia. Można by było jeszcze to troszeczkę zmienić, dodać większe koło, wtedy zmienić obroty i co za tym idzie prędkość tego pojazdu. Środek ciężkości wychyla nam go w ten sposób, więc jeśli byśmy dociążyli jakimś ciężkim klockiem tutaj w części przedniej, to powinniśmy zachować wtedy równowagę i nie będzie tego dodatkowego efektu.